Chyba lepiej we dwójkę, nie?
No lepiej, lepiej.
O, jak się gra molą. <laughs>
Kurde, trzeba przełamywać rękę, a nie tam mama mama.
Tak.
Nie ma czego, no.
Bokiem mnie puść. <laughs> Ale mama hamuje tyłeczkiem. Dobra, już tą podwójną. Dobra, wstawać, wstawać, koniec. Dawaj.
Dobra, dawajcie ten.
Dawać materac, dawać wóz. Fajnie? Ej, fajnie? Leć do góry, ja zaraz do ciebie przyjdę. No jak tam emocje? Wyłaź, wyłaź. No.
Mi się wydawało, że my tam wylecimy.
To co, jeszcze raz?
Nie, nie,
Nie, nie, nie, wystarczy, adrenalina. Idę z Patrykiem, no, dobra.
My was mamy nakręcać, tak?
Nie, ja z góry będę już film.